Witam. Jesteśmy dzisiaj na rybkach. Mamy dwudziestego, dwudziestego lipca. Dawno filmów nie nagrywałem. Byłem parę razy na rybach. Wyniki były takie nie najgorsze, bo było tam jakieś sześćdziesiąt, sześćdziesiątki, pięćdziesiątki mi szczupaki wpadały, ale były takie upały, że mało co, mało co jeździłem. Tam z żoną, że się wyskakiwali. Bardziej tak rekreacyjnie wyskoczyć ja z wędką, z kijem jakimś sobie pomachać, ale trafiały się jakieś tam. A więc dzisiaj co, jesteśmy na moim ulubionej jeziorku. Nie powiem jakim. Fajny szczupak tu pływa. Jest godzina trzynasta dziesięć. Zaczynamy. Ostatnio to jakieś dwa, trzy tygodnie, dwa tygodnie temu byłem w taką wichurę. To złapałem fajną osiemdziesiątkę. Trochę gum dokupiłem. Na to miałem fajne uderzenia od Mikado gumy. Na te kolorki. Tam na Myśliborskim Jeziorze na to ładowało fajnie. Spróbujemy dzisiaj na to pomachać. Założę taki kolorek ciemny, bo tu czysta woda jest. Na to miałem fajną osiemdziesiątkę ostatnio. Też mamy. I będziemy próbować trochę na twistera, bo takiego twistera chcę dzisiaj założyć. Sandra. Sandra. No zobaczymy tego też. Też fajnie, fajny kolor, kolor fajny taki akurat na jasną wodę. Będziemy szukać rybki, jakie będą wyniki. Także mówię, ostatnio połapałem. W niedzielę byliśmy nawet na parę godzin sobie popływać. Było chyba ze trzydzieści pięć stopni, cały zjarany. Poparzony. To chyba wyciągnąłem cztery takie pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów. Dwie sześćdziesiątki, pięćdziesiąt pięć. No, także bardzo, bardzo miło było. Myślałem, w te upały. Sam taki, taką planetę dawało, że uderzenia były w samo południe. Zobaczymy co dzisiaj. Dzisiaj trochę jest dwadzieścia dwa stopnie. Jaki wiaterek, trochę zachmurzone niebo. Także może pokażę. O, cyk. Pogoda jest fajna, taka. Popływamy sobie tak jakbym do osiemnastej. Także na razie. Kij, dwa kije sobie wziąłem Savagera. Ten jest do dwudziestu trzech gram. Delikatny. Plecionka zero. To jest zero czternaście chyba, akurat to jest taki delikatny. Mi starcza tam. Metrówy na to wyciągałem. I drugi casting. Młynek. Multiplikator S G dziesięć, a casting to jest kijek Własno, znaczy ręczno, ręcznie robiony kij do trzydziestu pięciu gram. Z internetu jakiś koleś mi robi, nie wiem. Nie wiem, jak on się nazywa. Także zaraz go uzbrajam. Będziemy coś działać. Na razie jak coś się będzie działo, będziemy nagrywać. Zaczynamy pierwsze rzuty, ale idzie deszcz, kurde, będzie zaraz lało, bo już przede mną widzę chmurę. Ścianę deszczu. Także zaraz będzie ogień z wodą. O czternastej ma tu przyjrzeć deszczem. No niemożliwe to jest. Och, nie wierzę w to. Byle tak nie lało. Także jesteśmy już po silnej ulewie. Armagedon, normalnie Armagedon. Nie zdążyłem wypłynąć i ogień. Teraz słońce wyszło. Kurde, nienawidzę takiego czegoś. Wszystko mokre. Wody pizdu pełno. Ach, no nic. Porzucamy. Zobaczymy co będzie. O i teraz słoneczko wychodzi. No mam całą podłogę, kurde, mokrą. No ja pierdzielę. Zaraz to wszystko wyschnie, ale podłoga tak prędko nie wyschnie. Ech, no nic. Szukamy rybki. Nic się załamywać. I czy będzie uderzenie? Zobaczymy. Na razie mamy spokój. Żadnego kontaktu z rybką. Dość mocno wieje. Pogoda jest fajna. Próbuję teraz na twistera. Jestem na pięciu metrach.
Z takiego twisterka założyłem. Największego takiego. Spróbujemy. sto pierwszego. Na pewno miarowy, a co tam bardziej to może być fajnie. Ładnie się kijek. Mamy pierwszego. Na Twitcha pociągnął. Po trzech godzinach. Ładny jest. Znaczy piękny, no tak. Pod siedemdziesiąt może podjeżdżać. Chodź tu, synu. Słuchajcie, puszczę. Ale ładnie walczy. Mamy, szanowni państwo, pierwszego. sześćdziesiąt dwa może być. Na Twitcha ładnie uderzył. sześćdziesiąt dwa centymetry gdzieś może mieć. Zaraz zmierzymy. Zważymy. Zmierzymy. No, spokojnie. Nie wbij mi tutaj nic w rękę. Co ty tu sobie powybijałeś? Włożymy rękawiczkę, bo zaraz będzie krzywda. Ładnie do japy wziął i na Twitcha ładnie pociągnął. A, wow. Dobrze, jeden, jeden się odpiął. Dawaj go. I ten hak i zaraz bez wolny. O. Zaraz go zmierzymy. O, takiego mamy. Szczupłego. Na Twitcha. No taki letni. Na te większe będziemy jeszcze czekać.
A sześćdziesiąt jeden centymetrów, myślałem, że większy. Ale fajnie pociągnął wędkę. Ładnie. Cyk. Wypuszczamy do wody rybkę. Pięknie. Żeby nie było. Leci do wody rybka. W tym sezonie sto dziewiętnasty szczupak. Oj. Nie dał. I tak. Pierwsza klasa. Na Twitcha pociągnął delikatnie. Godzina jest do piątej. Z dwóch i pół metra uderzył. Z dwóch i pół metra uderzył i bardzo fajnie. No nic, do później. sto dziewiętnasty szczupak. I tak powolutku będziemy się zaraz zwijać. No dzisiaj cóż, jedno szarpnięcie za gumę. Troszkę mi ją rozerwał, ale to lekko. Jest takie nacięcie. I jeden przecinek sześćdziesiąt dwa centymetry zębaty. Także szału nie ma, ale biedy też. Każda rybka mnie cieszy, także nie jest źle. Wiadomo, lipiec jest. Myślę, że zaraz sierpień wejdzie, po połowie sierpnia już te większe zaczną trochę się aktywne, aktywniejsze robić. Szczupale. Tu na tym jeziorku, gdzie jestem, to jest ładny szczupak. Także mówię, będzie coś się działo, może jakaś metrówa wpadnie znowu, już tak jak w październiku. Zobaczymy, jak to będzie się działo na jesień. Czekamy jeszcze do tego sierpnia, już jak takie jesienne przyjdą już takie chłodniejsze dni, to a już wrzesień, październik to już fajne są, myślę, na, na, na szczupaka. Teraz to już wiadomo, lipiec, woda ciepła. Dzisiaj nas tu ogień przydęprzył, deszcz, ulewa taka złapała, że już ponton wysechł woda. Podłoga mi już się schnie.
Coś, coś mogę jeszcze powiedzieć. pięć godzin pływania, dwa, dwa kontakty z rybą. Tyle jeszcze tu chwilę porzucam i na dzisiaj kończę. Teraz kiedy na rybki? Nie wiem, może w niedzielę skoczę, zobaczymy, jak będę pracował. To mi się ułoży wszystko, ale na pewno w czwartek, piątek, sobota, niedziela będę wolny. W czwartek, piątek jestem w większym akwenie na Myśliborskim. Tam sobie trochę porzucam, może jakiś film dobry nagram. Się uda. Tutaj zakończymy na dzisiaj. Mówię, tu jeszcze parę rzutów i też już zwijam. Także jak coś, to zapraszam do oglądania filmów. Suba wcisnąć. Paluszek do góry, także do następnego razu. Na razie. No chyba że rybka się jeszcze tu zaraz jakaś przyhaczy, to coś nagram.